Synowi nas oddawaj. Drodzy czciciele Najświętszego Serca Pana Jezusa, w kolejny czerwcowy wieczór po odśpiewaniu litanii do Serca Jezusowego, a w tych dniach także odprawieniu procesji w tak zwanej oktawie Bożego Ciała, dzisiaj przychodzi nam się pochylić i zastanowić nad kolejnym tytułem, imieniem odnoszącym się do Jezusa Chrystusa. To kolejne określenie, czy też imię, które wypowiada sam Pan Jezus, mówiąc o sobie, chociaż w sposób może trochę zaskakujący, a nawet niezrozumiały. W 10 rozdziale Ewangelii według świętego Jana Pan Jezus opowiada przypowieść o dobrym pasterzu i o owczarni. A na zakończenie tej przypowieści mówi: uroczyście zapewniam was, to ja jestem bramą owiec. I dalej: ja jestem bramą. Jeśli ktoś ją przekroczy, uzyska zbawienie. Będzie wchodził i wychodził i znajdzie pokarm. Tak więc dzisiaj spróbujemy przez krótką chwilę rozważyć ten tytuł, czy też imię Jezusa, jakim jest brama. Prawda, że brzmi to trochę zaskakująco, no bo jak kogoś można nazywać bramą? Ale pamiętajmy, słyszeliśmy to przed chwilką na własne uszy, Pan Jezus sam siebie tak określił. To nie jest ani przezwisko, ani przydomek, ani pseudonim, ale Jezus o sobie mówi: ja jestem bramą owiec. Co to znaczy? Rzeczywiście w tamtych czasach budowano owczarnię, czyli taki ogrodzony teren, do którego można było wejść tylko przez bramę. To ogrodzenie nie było jakoś specjalnie wysokie i niedostępne, ale chroniło owce przed tym, żeby się gdzieś nie rozeszły i nie pogubiły, a jednocześnie dla tych owiec, które były wewnątrz, w środku, stanowiło to ogrodzenie zabezpieczenie, żeby jakiś drapieżnik nie wdarł się do środka, nie poczynił szkód. Dostać się do wnętrza owczarni można było tylko przez bramę. Ona była w pewnym sensie najważniejsza, no bo tylko dzięki niej owce mogły wejść do zagrody, gdzie czuły się bezpiecznie, gdzie miały zapas pokarmu, gdzie miały ciepło, albo z tej zagrody wyjść na zewnątrz, na pastwisko czy do wodopoju. To dlatego Jezus mówi o sobie: ja jestem bramą. Popatrzmy, w czasie każdej mszy świętej, w czasie każdej modlitwy, nawet dzisiaj w czasie tego nabożeństwa, co najmniej dwukrotnie, kapłan wypowiada takie słowa na podsumowanie modlitwy: przez Chrystusa Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje, albo który z Tobą żyje i króluje w jedności z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego przez wszystkie wieki wieków. Przez Chrystusa. Przez Chrystusa, tak jak przez bramę, tak jak przez drzwi przychodzimy do Ojca. Przez Chrystusa wchodzimy do Królestwa Niebieskiego, wchodzimy do nieba. Nie ma innego wejścia. Nie da się jakoś inaczej wejść. Starano się to często podkreślić w architekturze Kościoła, gdzie główne wejściowe drzwi odgrywają jakby rolę samego Pana Jezusa. Zobaczmy, tutaj w Kościele właściwie wszystko koncentruje się wokół Jezusa, wszystko skupia naszą uwagę na Jezusie. Tabernakulum, gdzie mamy ciało Chrystusa, ołtarz, gdzie chleb i wino stają się ciałem i krwią Chrystusa. Chrzcielnica, która włącza nas w śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa przez wody pierwszego sakramentu chrztu. Ale również główne drzwi wejściowe, te, przez które wyszliśmy i potem weszliśmy z procesją. Patrzcie, Kościół, te mury świątyni, w których jesteśmy, to jest owczarnia, a brama, te główne drzwi, to jest Chrystus. Podkreślano to także w ten sposób, że bardzo często nad głównymi drzwiami Kościoła umieszczano albo wizerunek Pana Jezusa, albo wizerunek Baranka Bożego. Właśnie, żeby jakby uprzytomnić, unaocznić wchodzącym, że wchodzą oto przez Chrystusa do owczarni, przez Chrystusa, który jest bramą owiec. To ważne, dlatego że często traktujemy drzwi w kościele tak tylko technicznie, po prostu tylko możemy wejść przez nie, a tymczasem one mają także swoje znaczenie symboliczne. To jest takie nasze jakby przejście przez Chrystusa, wejście przez Chrystusa do wnętrza owczarni, do tej wspólnoty, do której Chrystus powołuje nas, w której chce nas wszystkich mieć, byśmy czuli szczęście. Tak więc, kiedy słyszymy w Ewangelii Świętego Jana te słowa, niech one kojarzą nam się rzeczywiście z wejściem, z przekroczeniem progów świątyni i utwierdzą w nas, w naszej świadomości i pamięci tę prawdę katechizmową, że przez Chrystusa mamy śmiały przystęp do Ojca, przez Chrystusa osiągamy zbawienie, przez Chrystusa zanosimy każdą naszą modlitwę, przez Chrystusa z Chrystusem i w Chrystusie ofiarujemy owoce Najświętszej Ofiary Bogu Ojcu naszemu, który jest w niebie. Chrystus sam określa się mianem, tytułem bramy owiec i tą bramą jest rzeczywiście, a dla nas w ten sposób otwiera się Królestwo Boże, do którego jesteśmy wszyscy bez wyjątku wezwani.